Słuchajcie, bo em, generalnie wczoraj wystawiłem ankietę i <laughs> zapełniło się wszystkie miejsca. Więc tutaj teraz dajemy, kto się dostał do mojego filmu, że tak powiem. Znaczy, kto został kim, nie? To wszystko było na tym filmie. I tak, pierwsi. T, Y, I, T, Z, H, W, cztery, S, T, Justek, y, Koren, Kornelia, L dziewięć K, Daniel y, i dalej, czekajcie. Tutaj mamy tak. Ci, co są zaznaczeni, dostali się. A ci, co na krzyżyk, to ich po prostu zignorowałem. No i ostatnie miejsce. Chociaż tutaj brat czajnika no już był zajęty. Nie, że tak zignorowałem, tylko było zajęte miejsce, więc yy, wiaderko, sorry.